Cześć wszystkim, witam na, na kanale Adam Mańka Remonty. Jestem na mieszkaniu, na którym robię szybkie malowanie, samo odświeżenie po prostu. Ściany miały jakiś tam kolor zielony, zostały przeszlifowane żyrafą, zagruntowane i został natryśnięty kolor. Kolor jest taki siwy. Ściany mam przemalowane, zakleiłem sobie je folią, bo muszę przemalować teraz sufity. Sufity pójdą na biało. Do przykrycia użyłem folii w rolce z taśmą samoprzylepną długości dwieście siedemdziesiąt, także od sufitu do ziemi mi wszystko ładnie przykrywa. Mam to pozaklejane. Żeby była ładna odcinka przy suficie, zostało to przemalowane kolorem. Wtedy farba wpływa pod taśmę i malując później białą farbą sufit, nie podcieka nam pod taśmę. Chcę Wam pokazać, jak sobie ułatwić przyklejanie takiej folii, folii w rolce. W tym pokoju jestem w trakcie przyklejania. Zaświeciłem sobie laser, żeby ta odcinka była równiutka i do lasera naklejam sobie tą taśmę. Rozpocząłem z tej strony, kontynuuję sobie to tutaj. Tutaj się zatrzymałem, aby Wam pokazać, jak sobie ułatwić przyklejanie. Więc ta rolka no, wygląda tak, tak jak mówiłem, dwa siedemdziesiąt po rozłożeniu. I przyklejając tą taśmę na ścianie, no w tym wypadku na drabinie, no bo jest tutaj ciasno. Stojąc sobie, no mamy tylko pewien zakres ruchów, więc około metra. Przykleimy sobie około metra. No i musimy się przestawić z drabiną. Żeby się przestawić z drabiną, no to nie mamy co zrobić z tą taśmą. Ona sama tutaj nie będzie wisiała, będzie nam wszystko spadało. Jeżeli rozwiniemy powiedzmy jakiś metr, będziemy schodzić, przytrzymując sobie jedną ręką taką folię, drugą przestawiając drabinę, to ta taśma nam się skleja z folią i robi się bałagan, no strata materiału. Więc takie proste urządzenie jak teleskop, teleskop od, yy, od wałka, no, do malowania ścian, rozkładany, ułatwia nam, tak jak tutaj pokazuję. Wystarczy sobie podłożyć. W rolce mamy tutaj otwór, nakładamy na kij i spokojnie możemy zejść, przesunąć drabinę, pójść w kolejne miejsce i dalej rozwijać taką taśmę.
Taki patent na szybko. No oczywiście, jeżeli robimy we dwóch, no to we dwóch jest łatwiej, a samemu no to trzeba sobie jakoś radzić. Także proszę, fajnie się trzyma taka taśma. Na kiju nic się nie dzieje, możemy spokojnie przestawić drabinę i rozwijać dalej. Ten brzeg taśmy, tam jak wcześniej mówiłem w korytarzu, trzeba sobie zawsze od góry przemalować kolorem, żeby ta późniejsza biała farba sufitowa nam nie wpłynęła pod taśmę. Po prostu siwa, siwa nam ładnie zaklei i po zerwaniu wyjdzie idealnie równa docinka. Pokażę Wam sufit, widać? Sufit jest, no po prostu to jest tylko odświeżenie, nie ma to żadnego szpachlowania, ale sufit jest bardzo krzywy, ściany też bardzo krzywe. Ale jest tylko odświeżenie, więc przetarcie, przemalowanie, montaż rzeczy. W tym momencie robię pokój, korytarz i sufit w łazience. Maluję wszystko oczywiście natryskowo. Farbę jaką tutaj mam, mam farbę z marki K B Optima. Ona jest matowa i jest naprawdę bardzo fajną farbą. Tutaj można zobaczyć kolor. No, światło daje różne odcienie. Bardzo fajnie kryje ta farba. Miałem tutaj wcześniej zielony, brązowy i biały na ścianach i po pierwszym natryśnięciu, no muszę powiedzieć, że naprawdę super przykryło. Korytarz jest dosyć długi, dużo drzwi, dużo przykrywania, ale wszystko mam zakryte. Tak jak mówiłem, w tym momencie tylko korytarz i pokój. Tam dalej są kolejne, duży salon i pokój, ale to na dwa razy, bo trzeba gdzieś rzeczy pomieścić z mieszkania. Zacząłem to sobie w czwartek. W czwartek wszystko porozmontowałem, cokoliki, wszystkie rzeczy pozaklejałem, pozabezpieczałem. Drugi dzień to sobie pomalowałem, znaczy przetarłem ściany, pogruntowałem i pomalowałem na dwa razy. Dzisiaj jest trzeci dzień pracy i dzisiaj zamierzam to skończyć. Zaklejam sufity, znaczy ścianę zaklejam, pomaluję sufit na dwa razy, ściągam wszystko. Ściągam wszystko, pomontuję gniazda, pomontuję jakieś tam rzeczy, cokoliki i praca byłaby skończona. Ok. Życzę Wam miłego weekendu. Dzisiaj jest sobota, pracująca. Trzymajcie się, cześć.